Uwaga! Krótka informacja. Przed obejrzeniem odcinka zapoznaj się z treścią ulotki lub skonsultuj się z lekarzem lub psychiatrą, gdyż każdy lek, gdyż każdy odcinek z Vestialem zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Siema! Kopno USL i dzisiaj sobie zagramy w Galaxy Legend numer 7, tak? I chciałem wam powiedzieć, że mam gildię! Mam gildię! Mam gildię! Mam gildię! Tak, mam gildię, dobra. I to są moi członkowie. <laughs> Hehe, członkowie! <laughs> Hehe, to są moi członkowie! Dobra, nieważne. Więc tak. Ja tu oczywiście jestem kapitanem. Kapitanem, dobra. I mam 41 poziom, dobra, lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Na razie, cześć, siemano, jo. O, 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 o.